Regranting Organizacji Poradniczych to konkurs, w którym grupy nieformalne świadczące usługi poradnicze mogą starać się o środki na rozwój swoich działań i umiejętności. Naszym celem jest pomóc Wam rozwinąć Wasz potencjał oraz docierać do coraz to większej ilości osób. Aby poprawnie złożyć wniosek, zapisz się na jedno z 6 spotkań informacyjnych, na których dowiesz się najistotniejsze informacje o konkursie. Szczegóły znajdziesz na naszym Facebooku. Jak złożyć wniosek? Po pierwsze, przeczytaj regulamin i podręcznik, z których dowiesz się, jak działa konkurs. Dokumenty znajdziesz na naszej stronie internetowej grantydlaporadni.pl. Po drugie, zdefiniuj potrzebę, główne cele oraz zastanów się nad planowanymi działaniami. W naszym konkursie mogą wziąć udział organizacje poradnicze nieposiadające osobowości prawnej. Dlatego jeśli chcesz wziąć udział w konkursie, znajdź organizację pozarządową, która zostanie Twoim patronem. Następnie wejdź na stronę konkursu oraz kliknij przycisk Złóż wniosek. Zostaniesz automatycznie przekierowany do formularza wniosku, gdzie musisz uzupełnić wszystkie pola. Następnie kliknij przycisk Prześlij i gotowe. Nie musisz dostarczać nam żadnych dodatkowych dokumentów. Jeśli jednak masz jeszcze jakieś pytania bądź wątpliwości, zadzwoń do nas. Powodzenia!